I have a dream, that's all I need.
Hej, z tej strony Rost, a w tym oto materiale przedstawię wam prawdziwą historię naszej postaci Zizzy oraz drugiej postaci, czyli Poniego. Oczywiście, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to zachęcam was teraz do zostawienia suba poprzez kliknięcie w ten czerwony guzik. Oczywiście pamiętajcie też zostawić łapeczkę w górę i napiszcie w komentarzu, jaką kolejną postać z Piggy chcecie, abym wam przedstawił. Oczywiście chodzi tutaj o prawdziwą historię, także piszcie na dole, najbardziej lajkowany komentarz zostanie zrealizowany. A teraz przejdźmy do historii tych postaci, a i pamiętajcie wpaść na mój drugi kanał rost C S G O, gdzie wleciał właśnie bardzo fajny filmik. Linka macie teraz w prawym górnym rogu ekranu. A więc tak, zacznijmy od naszego kucyka, czyli Ponego. A więc tak, jeżeli chodzi o stosunki nasze do tej postaci, no to możemy powiedzieć, że kucyk jest jednym z naszych sprzymierzeńców. W pierwszej części zakończenia, kiedy poznajemy naszego Poniego, zakłada on, że jesteśmy zarażeni. Jednak Zizzy przekonuje go, że nie no, zarażeni nie gadają, także dzięki właśnie Zizzy, no po prostu nas nie atakuje i idziemy razem z nimi. Z uwagi na stosunek pomiędzy naszym Zizzy a Ponym, te postacie są w jednym odcinku i generalnie możemy powiedzieć, że Zizzy i Pony są przyjaciółmi. Jednak czy łączy ich coś więcej? O tym jeszcze porozmawiamy sobie w tym materiale. Bez wątpienia możemy powiedzieć, że Pony jest bardzo odważny, ponieważ w momencie, kiedy yy, uciekaliśmy z karnawału i za nami pojawił się Foxy, który mógł nas bez problemu od tyłu zaatakować, to on wtedy ruszył nam na pomoc i go powalił, także naprawdę odważna osoba. Wspominając wydarzenia przed tym wszystkim, przed wybuchem tego wszystkiego, nasz Pony potwierdza, że jego tata był optometrystą, a on sam chciał pójść w jego ślady. Natomiast wracając do tego, czy naszego Ponego z Zizzy łączy coś więcej, cóż, w rozdziale jedenastym ujawniono, że Pony może mieć jakieś większe uczucia w kierunku do Zizzy. I wywołuje to wiele kontrowersyjnych pytań i w ogóle napięć między tymi dwoma postaciami. Nie wiadomo, czy ten związek jest jednostronny, czy dwustronny, jednak wiadomo jest to, że Pony coś do Zizzy musi czuć. Jednak dlaczego myślę, że Pony może czuć do Zizzy coś więcej niż przyjaźń? Cóż, w rozdziale jedenastym Pony powiedział: Zizzy, jeśli z tego nie wyjdziemy, chcę ci tylko powiedzieć, że... I tutaj niestety wiadomość została urwana, ale prawdopodobnie, no, takich słów nie użyłby do przyjaciółki. Powiedziałby, że trzymaj się, coś takiego, a te słowa zabrzmiały bardziej poważnie. Dlatego też myślę, że Pony może mieć jakieś głębsze uczucia w kierunku naszej Zizzy. Możemy powiedzieć, że właśnie Pony spekulował takie wyznanie swoich uczuć do Zizzy, ale ona odpowiada wtedy, że już o tym wiedziała i no mówi tak, tak, wiem, więc w sumie bardzo prawdopodobne, że jest to miłość jednostronna, że Pony kocha Zizzy, ale Zizzy No chcę go traktować jako przyjaciela, nie chcę za bardzo odwzajemnić jego uczuć, no bo tak, tak wiem, no odpowiecie tak swojemu kochanemu, no raczej nie, więc tutaj wygląda tak ta sytuacja. Fakt o odwadze Ponego potwierdza się jeszcze w naszej fabule kilkanaście razy, między innymi w momencie, kiedy ZIZZY i Pony walczą z żołnierzami i ich wszystkich pokonują. To nie tylko odwaga, ale też skillsy, no bo hello, pokonali żołnierzy, oczywiście byli to zarażeni, jakoś mądrzy zarażeni zbytnio nie są, ale tak czy siak byli odważni, no i do tego silni, że dali radę pokonać armię takich żołnierzy. Do tego bez wątpienia możemy powiedzieć, że nasz Pony jest wykształconą i mądrą osobą, ponieważ próbował zostać optometrystą, a ten zawód oczywiście wymaga sporej inteligencji. Przejdźmy teraz do wyglądu naszego Ponego, bo w sumie o tym jeszcze nie wspominaliśmy. A mianowicie nasz Pony jest kucykiem, który uwielbia wcinać marchewki, nosi on żółtą koszulkę z pomarańczowymi spodniami i parę czarnych okularów. Ma jasno-różowe policzki i różowy nosek oraz w prawej ręce dzierży drewniany miecz, z którego właśnie korzysta, walcząc z zarażonymi. Także drewniany miecz nie jest jakimś zbytnio epickim narzędziem do walki, ale no w sumie nawet jak ratował nas przed Foxym, to tylko i wyłącznie go ogłuszył, nic więcej. Przejdźmy teraz do drugiej postaci, o której dzisiaj sobie będziemy rozmawiali, a mianowicie ZIZZY. ZIZZY, również jak Pony, jest jednym z naszych sprzymierzeńców, także brawo dla niej. Tym razem zaczniemy sobie od wyglądu oto tej postaci. Także ZIZZY jest zebrą z czarnymi paskami wokół głowy i nosi sukienkę w kolorze magnaty, ma purpurowy kapelusz z różowym piórkiem i trzyma w prawej ręce miecz do szermierki, a na lewym ramieniu ma czarny pasek, no i oczywiście ma fioletowe nogi. Do tego oczywiście owa postać uwielbia wciągać trawkę, więc możemy powiedzieć, że trochę niegrzeczna postać, ale nie no, tak serio mówiąc, to chodzi o taką trawę prawdziwą, także nie wyobrażajcie sobie tutaj za wiele. ZIZZY wydaje się być w tym związku, w tej relacji między Ponym, no tą osobą mądrą, ponieważ to ona uświadomiła Ponemu, że hello Pony, zarażeni nie rozmawiają. Do tego dowiadujemy się z fabuły naszej gry, że ZIZZY ma dwie młodsze siostry i nauczyła ich walki szermierki, ponieważ jest ona szermierzem, jest trenerem szermierki i kiedyś właśnie tego nauczała i właśnie między innymi swoje siostry tego nauczyła. Przejdźmy teraz do relacji, bo to pewnie jest w sumie najciekawszy temat tego odcinka, mianowicie relacji między ZIZZY i Ponym. Ze strony Ponego wygląda to tak, że widocznie się w niej kocha, jednak czy ona czuje do niego coś więcej? Cóż, kiedy poznajemy te dwie postacie, ZIZZY przedstawia się i swojego przyjaciela następująco. Jestem ZIZZY, a to mój przyjaciel Pony, zaznaczając na to, że jest jej przyjacielem. Dlatego też Uważam, że nasza Zizzy po prostu nie odwzajemnia uczuć naszego Pony'ego, no bo hello, mówi o nim przyjacielu, później jak on wyznawał jej tak jakby swoje uczucia, ale ona mu przerwała, no to mówi tak, tak, wiem, ale no słuchaj, na razie to nie wyjdzie, może kiedyś. Do tego wiemy, że Zizzy oraz przy okazji Pony mają naprawdę dobre serce, ponieważ oni ruszyli do tego karnawału i w ogóle chodzą po tym świecie, ponieważ szukają ocalałych, bo mają bezpieczne miejsce i chcą jak najwięcej osób ocalić i sprowadzić do, do swojej bezpiecznej miejscówki. Co w takich czasach, w czasach kiedy wszyscy są zarażeni, każdy może cię zaatakować, każdy może cię zniszczyć, czy na przykład jest wiele zainfekowanych, więc mogą cię zarazić. No wiele osób jakby miało bezpieczną miejscówkę, to po prostu w niej siedziało. Ale oni są ponad to, oni są dzielni, oni chcą pomagać innym, chcą ludzi ratować, dlatego też ruszają na swoje wyprawy w poszukiwaniu właśnie ocalałych i ratują jak najwięcej osób się da. Między innymi odnaleźli nas i gdyby nie oni, to w sumie prawdopodobnie do samego końca gry, do odnalezienia pana P, no nie dotarlibyśmy, bo naprawdę wiele im zawdzięczamy, walczyli z żołnierzami, wiele razy nam pomagali, nawet namierzyli sygnał helikoptera pana P, więc naprawdę mądre osoby to są i dzięki właśnie temu, że namierzyli ten sygnał, udało nam się odnaleźć naszego pana P i finalnie wszystko rozwiązać, poznać całą fabułę tej naszej gry. Do tego możemy stwierdzić, że to są postacie, które są bardzo ufne, ponieważ kiedy powiedzieliśmy im, że szukamy pana P, to nie zastanawiali się, czy szukamy go w dobrych intencjach, czy on naprawdę to zrobił, czy wszystkiego nie wymyślamy, tylko od razu wyciągnęli do nas rękę i mówią, no tak, tak, pomożemy ci, bez problemu go odnajdziemy, nie musisz się martwić, więc bardzo, bardzo miłe postacie, bardzo je lubię, od razu takie widać, że przyjacielskie osoby i totalnie, totalnie można na nich polegać oraz im ufać. Możemy też powiedzieć, że no, nasza Zizzy jest bardzo troskliwa i troszczy się o swoich przyjaciół i nie tylko, ponieważ po pierwsze troszczy się o swoje dwie młodsze siostry, o czym oczywiście jest wiadome i tu nie jest raczej nic dziwnego, że troszczy się o swoją rodzinę, o swoje rodzeństwo, ale do tego na przykład jak znaleźliśmy George'a, to mówi mu słowa typu spokojnie George'u, nie martw się, z nami będziesz bezpieczny, zaopiekujemy się tobą, więc no naprawdę jest to taka postać bardzo troszcząca się o innych i o wielkim, dobrym sercu. Więc w sumie nie dziwię się, czemu Pony może czuć do niej coś więcej niż tylko przyjaźń, no bo sami zobaczcie, że jest ona naprawdę nie dość, że dobrą osobą, to naprawdę fajną, uzdolnioną, umie walczyć, kochać, wszystko w jednym. Zizzy i Pony finalnie w jedenastym rozdziale są w stanie poświęcić się dla nas, ponieważ mówią, że no generalnie graczu, czyli do nas mówią, bo jesteśmy oczywiście głównym, głównym bohaterem tej gry, Zabierze ze sobą George'a, a my, ja i Pony, będziemy walczyć z zarażonymi, będziemy walczyli z żołnierzami i nie dopuścimy ich do was. Także poświęcimy się, będziemy walczyli do końca, aż nie padniemy. Oczywiście nie padli, udało im się wygrać, ale była taka szansa, żeby przegrali to, dlatego no postacie bardzo, bardzo dobre, ponieważ gdyby nas wtedy zostawili, to prawdopodobnie no po pierwsze żołnierze by nas zaatakowali i nawet nie dostalibyśmy się do pana P, a po drugie no nawet jakbyśmy się dostali do środka, to z wyjściem byłby już duży problem, więc zakończyłoby się to niedobrze, a źle. A więc co, myślę, że w tym filmie to było na tyle. Jak wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę. Jak jesteście nowi na tym kanale, to strzelajcie suba, ścigamy się z pandą, kto pierwszy wbije sto pięćdziesiąt tysięcy widzów. Na razie prowadzimy, ale trzeba utrzymać to prowadzenie, ponieważ przegrany ustawia sobie na YouTubie na dwa dni awatar zwycięzcy. Także lecimy, może się uda i panda będzie nosił mój awatar na YouTubie przez dwa dni. A oczywiście mówi do was Rost, trzymajcie się i do usłyszenia już jutro o godzinie dwunastej w kolejnym filmie, jak to ma miejsce codziennie. No i przy okazji, jeżeli jeszcze znacie jakieś sekrety i tajemnice i może jakieś ciekawostki o Zizzy i Ponym, o których tutaj nie powiedziałem, to piszcie na dole w komentarzu. Wydaje mi się, że wszystko poruszyłem, ale zawsze coś mogłem pominąć, więc jeżeli coś pominąłem, to piszcie na dole w komentarzu, a my widzimy się już niedługo. Także trzymajcie się, hej!
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning.